A to znów ja, Kraver, z tej strony <laughs> i z tej strony kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Fallout trójeczkę na kanale KraverGameplays. Porobiłem trochę porządków, zarobiłem trochę amunicji, znaczy w kapsli, za to kupiłem sporo amunicji. Troszkę i tak dalej, i tak dalej. Teraz mam prawie, patrzcie ile? tysiąc sześćset kapsli, przed chwilą miałem dwa tysiące, ale sprzedałem troszkę. Czy kupiłem troszkę amunicji do Lincolna, do strzelby sto prawie, no i tak dalej, i tak dalej, więc teraz wychodzimy stąd. Tu mamy dwieście, a patrzcie, ile mam w strzelbie. trzysta amunicji. pięć granatów. Aha, niepotrzebnie to użyłem. No i to mamy skiszebę. Okej. No i co? Sobie odporność trzydzieści siedem mamy. Teraz na razie. Hmm, hmm, hmm. Waga nie za duża. I oczywiście możemy wpierdzielać całe to jedzonko, jakie mam w środku. No i teraz tak, mam fabrykę Robco, ale mam za mały skill do komputerów. Więc na razie tutaj nie będziemy się bawili. To w ogóle te tereny można by kiedyś zwiedzić. W jakichś kolejnych odcinkach. Eee, Counterburn Commons. To nie chcę teraz. Eee, no nie wiem, lecimy tutaj do Muzeum Technologii. No, na pomnik Waszyngtona chodźmy. Postrzelam trochę do mutantków. I może wbijemy levelik. A, podoba mi się ta akcja z tym grubasem, tak strzeliłem w tego, tam, w tym evengreen mills Hill. Wow, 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 wow. Co tu się dzieje? Dobra, charon, kryj się. Rush, biegnij po prostu. On wtedy nie wceluje tak łatwo. A teraz moja kolej, mały. Nie strzelaj do niego z tego. Dobra. Patrzcie, jakie tu okopy były przed tym. Charon, ty mi tylko nie zgiń tu. Okej. Okej. Patrzcie, ile tu jest tych mutantów. Dobrze, udało się. Kolejnego. A, jednego załatwiłeś. E, ty jesteś skubany dobry. Wiecie co, co działko wezmę, bo to można... Będziemy je udoskonalać.
Okej. Znaczy, potem możemy je sprzedać ładnie, wiecie o co chodzi. E, tylko amunicja i granat ewentualnie, bo bym z granatu pociągnął. Daj te naboje, chociaż tej amunicji już nie będę używać. Charon, ty tak nic pochopnie. Nie, nie, chodź, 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 Charon tędy. Po prostu wbijemy im na chatę i tyle, co nie, Charonik? Ten film będzie dłuższy, ja może go podzielę na dwie części. Bo będzie czterdzieści minut trwał, bo chyba zagram w to. Okej, udało się. E, no i w głowę próbujemy, co nie? Okej. Okej, udało się. Chciałem to wziąć. E, no i trochę coś zjemy, bo się już robi gorąco. Więc teraz tak, chipsy, cyk, iguankę. Menty. E, to nie. Nukę-colę. E, napijemy się, znaczy cyk. Whisky, wieprzowina z fasolą i zamoczona Coca-Cola. Patrzcie, ile tego zjadłem już. E, dobra, wracając do sprawy. E, za bardzo się nie wyleczyłem. Więc bierzemy psycho. Jest psycho. Na P, psycho. Dobra. O, teraz będę hardcore. No i działko abortowe naprawiamy. Tam jesteś. O fuck. Oj. W główkę. Chcesz się bić? <laughs> Kurde. Myślisz, że jesteś fajny? Młota nie potrzebuję. Tak naprawdę. O! Tam jest pancerz wspomagany. Jakiś nowicjusz. Okej. Szkocką. O, wyrzucamy. Widzieliście, co mamy? Chodź tu. Daj mi szybko ten swój pancerz. O, jaki ty jesteś brzydki. Jednak cię wolę w pancerzu, wiesz? Brzydki jesteś strasznie. Eee, pancerz wspomagany. Okej. Ile on ma teraz już, ten wspomagany pancerz? Patrzcie. trzydzieści jeden.
Czego potrzebujesz?
Ubieram cię, Charon. Ubieram cię.
Dobrze.
No wiem, że się cieszysz. Hełm?
W ogóle daj mi to wszystko. Czyli daj mi tak połowę, okej. Okay. No i masz... No, gdzie on jest? Okej. Chodźmy. Jaka jadka, tu widać, walczyli pan w pancerzach wspomaganych. Bynajmniej próbowali. Musimy się aż tam przebić. Nie powiem, jest troszkę, jest kawałek. O, i jest tutaj też jakiś kolega. Okej. Masz coś ciekawego? Naboje, dobra. Patrz, jaka to była jadka, bombardowali wszystko, tu robili chyba. Żeby tylko zniszczyć to. Tą piękną miejscowość. Dobra. A tam co jest? Nie wiem. Ale pójdziemy tam może. Ciabada, bada. Archiwa narodowe. To jest ważne, że to odkryliśmy, bo tutaj też będą misje, które będą z Rivet City dane, dawane nam. E, chemia. Psie mięso. No i mięso błotniaka. Okej. Szkoda, że nie mogę sobie nic gotować, wiecie? To było fajne. Biorę jakieś mięsko, coś tam dodaję, jakąś tam, nie wiem, inne mięsko, potem dodaję wodę oczyszczonej albo brudnej. Jeszcze jakieś inne pierdoły. Fasolę szparagową. Kurde, jakie to wielkie, zniszczone. Jakieś lasery są, widzicie? Kto tu strzela? A, nagle kompania szpana się pojawiła, ale fajnie. A, no i mam super mutant, mięśniak. A i ten robo mózg. Schowaj się, charon. Schowaj się, charon. Ja mam inny pomysł. Okej.
Wow. Siedem. Siedem. Okej. Charon. Okej. Granaty, kapsle. Ogniwa. Dobra, bo to będzie do naprawy. Działko obrotowe. Dobra. Co jeszcze tu mamy? To mamy. Dobra, naprawiamy działko obrotowe, co nie? Mięso błotniaka zjemy. No i naprawiamy teraz nasz pancerz bojowy strażników. I kompanii szpona naprawimy. Okej. Eee, I teraz weźmiemy jeszcze uzbrojenie i działko naprawimy obrotowe. Patrzcie, ile za nie zapłacę teoretycznie. A, zapiszemy, co? Budynek Kapitolu. A, to w Kapitolu walczymy. Tam w środku będzie ostra jazda, wiecie? Okej. Chodź szybciej. Co jest? A, tu jesteś. Oddaj mi amunicję. Skąd strzelają? Chodź szybko. Charon. Tam jesteś. Okej. Dobra, daj działko. Okej. Skąd jest strzelane?
Okej, dostał, Boże. Udało się. Tan, taran. Co jeszcze nie mogę? Aha, są wrogowie w pobliżu. Plus dwa. Nie, będę dwa działka bortowe ulepszał. Wiesz co, Charon, weź jedno.
Czego potrzebujesz?
Weź to działko jedno.
Bardzo dobrze.
Polepszę. Okej. Wyjście.
Podążaj.
Dobra. Tu gdzieś wrogowie są jeszcze. Których trzeba spotkać i im dupy zjechać.
Dobra, dobra.
Spoko. Tu jest jeden. Się, ty strzelasz z jednej ręki i jeszcze się jakoś tam drugą smyrasz. Nie wolno. B H P nie znasz? Dobrze, dostał. O! To... Dobra, żartowałem. Będę wam śpiewał. E, to chciałem zawsze zrobić to. To, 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 to otwieranie zamków. Dobra. Struwa i naprawa. Chociaż nie wiem, czy tak chcę naprawiać maksymalnie. A, dajmy. Kontynuuj. Intensywny trening. Gotowe. I co my tu sobie weźmiemy? Percepcję. Wytrzymałość, charyzma. Inteligencja. Szczęście zwiększymy o jeden, będziemy mieli maksymalnie dziesięć. No. Okej, gotowe.
Nas nie zatrzymuj!
Aha. Zginąłeś chyba. Jeśli mi tak się wydaje.
Uważaj.
Chodź, Charon. Patrz, jaka to była jatka, jaka to była wojna. Boże. Straszne, wiecie? Mi się wydaje. Włączę wam latarkę, mimo że tam chyba wam G D ta latareczka. Szkoda, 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 że takiego halogenu nie można pyknąć, wiecie? Dziab, dziab, patrz, jakie to zniszczone, wszystko od bomb. Tu dobrze graficy musieli w to wkładać swoją pracę. No nic, ale wbijamy do Kapitolu, co? Już tyle zaszliśmy, Charon. To można by zobaczyć, co tam u naszych kumpli. Co nie? To dzień dobry, z tej strony Kraver. Ja tu chcę kupić mleko i mąkę. I nocnik. O, już hardcore jest. Okej, widzę was. Dobra.
Ale będziecie mieli surprise'a teraz. Ha, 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 ha. I najpierw ciebie. Okej. Hmm. Masz w nogi. No, ty masz łepek. Yeah, wow. Pięknie. Jeszcze protection. Okej. Idzie nam dobrze, powiem ci, wiesz? Naprawdę dobrze. Okej. Teraz tak, bierzemy cyk, cyk, cyk. Wszystko weźmiemy. Stąd. Weźmiemy amunicję, bo się przydaje amunicja. Od ciebie granata wezmę. Wow, tu coś ciągnięte było. Dość mocno. To wszystko wezmę od ciebie. Tam ktoś jest. Od ciebie to. No i teraz tak, ponaprawiamy troszkę, bo mam sporo. Nie, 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 moment. Najpierw naprawimy pancerz bojowy mój. Strażników. Ok, czyli jest. Potrzebujemy dość naprawy dziewięćdziesiąt siedem. Dobra. I teraz bierzemy to i robimy cyk, cyk. Patrzcie, jak fajnie. Jak fantastycznie. Pancerz, papierosy Steampack. Oczyszczona woda Steampack. Chodź, Charon, chodź, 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 chodź. Ja tu wolno idę, bo ja tak się czaję, że jestem jak Rambo i Ninja razem wzięte w kupę. Tu mamy trochę rzeczy. Po pierwsze mamy to, mamy to i jeszcze mamy to.
O, i co teraz? Pięknie, charon. Jestem dumny z ciebie. <sighs> Naprawimy to? Nie, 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 cyk. Nie pomylę się tak. Nawet o tym nie myślcie. Uzbrojenie, chińskie karabiny muszę naprawić. Okej. Okay. No i co tu jeszcze wzięliśmy? Pistolet maszynowy może się uda naprawić. Strzelbę bojową się uda naprawić. E, patrz, wszystko prawie nowe mamy. Fajnie, co nie? Pancerz bojowy, pancerz bojowy. E, wiesz co, charon? Chodź tu. Chodź tu, chłopcze. No wiem, wiem, wiem. Ale weź troszkę rzeczy ode mnie, bo mi jest za ciężko. Mm. Pancerz bojowy, kompanii szpona. Hopla, to dam ci. Na razie tylko to dostaniesz. No i złom. Ho! Chodźmy. I zapiszę grę, bo tutaj ten. Co się stanie dalej, dowiecie się w kolejnym odcinku. Z tej strony był Kraver. No i zachęcam do subskrypcji i komentowania i innych pierdół. Mm, bo już dwadzieścia minut tak dokładnie, więc trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce.